Zadanie 33 za 4 punkty. Zakład stolarski produkuje krzesła, które sprzedaje po 196 zł za sztukę. Właściciel na podstawie analizy rzeczywistych wpływów i wydatków stwierdził, że po pierwsze, przychód P w złotych ze sprzedaży x krzeseł można opisać funkcją P od x równa się 196 razy x. Po drugie, koszt K w złotych produkcji x krzeseł dziennie można opisać funkcją i mamy funkcję, która opisuje dzienny koszt produkcji tych krzeseł. Dziennie w zakładzie można wyprodukować co najwyżej 30 krzeseł. Oblicz, ile krzeseł powinien dziennie sprzedawać zakład, aby zysk ze sprzedaży krzeseł wyprodukowanych przez ten zakład w ciągu jednego dnia był możliwie największy. Oblicz ten największy zysk. No właśnie, czyli różne wzory, które opisują jakieś cechy tej produkcji, tak? Co my wiemy? Przychód zależy od x, czyli od liczby krzeseł wyprodukowanych dziennie, tak? Koszt, też tutaj słówko dziennie się pojawia. Dziennie maksymalnie 30 krzeseł. Oblicz, ile krzeseł powinien dziennie sprzedawać zakład, aby zysk ze sprzedaży krzeseł wyprodukowanych przez ten zakład w ciągu jednego dnia był możliwie największy. Czyli nic nie musimy tutaj modyfikować. Możemy bezpośrednio używać tych wzorów do obliczeń, bo jest ta zgodność, jeżeli chodzi o czas, tak? Wszystkie wzory działają, są uzależnione od czasu dziennego, tak? Dobra, no to co? Teraz wskazówka. Przyjmij, że zysk jest różnicą przychodu i kosztów, tak? No właśnie, zysk to jest przychód minus koszt. No właśnie. Tak się dzieje. Jeżeli przychody są wyższe niż koszty, no to zyskujemy coś z naszej działalności, tak? Jeżeli przychody są równe kosztom, no to wychodzimy na zero, czyli jakby naprawdę nic nie zyskujemy. A jeżeli przychody są niższe niż koszty, no to niestety mówimy, że zysk jest ujemny, czyli ponosimy stratę. No ale to jest przychód minus koszt. Dobra, no i teraz co? Chcemy przejść na jakieś wzory. Zysk możemy zapisać jako z od x, żeby kojarzył nam się z zyskiem przy produkcji x krzeseł dziennie. Przychód to było P od x, to nam narzucił autor i koszt K od x też. Ok, czyli dzienny zysk to będzie funkcja P od x. Pożyczamy 196 razy x. No tak musi być oczywiście, tak? Bo jeżeli jedno krzesło kosztuje 196 zł, a sprzedajemy x krzeseł dziennie, no to nasz przychód ze sprzedaży 196 razy x. Odjąć koszta dziennego wyprodukowania x krzeseł. No tutaj wezmę w nawias, bo ta funkcja kosztów jest już bardziej rozbudowana, żeby nie popełnić żadnego błędu, czyli odejmuję całe koszta, bardziej rozbudowana funkcja. Ok, no i tutaj musimy coś przeliczyć, tak? 196 x odjąć. Pozbywamy się nawiasu, zmieniając znaki na przeciwne.
No i porządkujemy, żeby wiedzieć, z jaką funkcją mamy do czynienia, co potem będzie można z nią zrobić. Minus 4x kwadrat. Tutaj mamy wyrazy podobne do zredukowania 192. No i wyraz wolny minus 240. Ta funkcja opisuje nam zysk, jaki osiągniemy przy produkcji dziennej x krzeseł, tak? Ze sprzedaży x krzeseł. No właśnie, tylko że ta funkcja nie jest taka uniwersalna, działająca na wszystkie x, czyli teraz musimy określić dziedzinę dla tej funkcji, tak? Takie ograniczenia na x. No co my wiemy o tym x? X wyraża tą liczbę krzeseł wyprodukowanych dziennie, czyli na pewno x musi być liczbą naturalną. No tak, półtora krzesła nie można wyprodukować, tak? 27 i 1/3 krzesła nie można wyprodukować. Czyli x ma być liczbą naturalną, a z drugiej strony na pewno większą równą 0, tak? Czyli jakby byłoby 0, gdyby w ogóle ten zakład nie działał, nie produkował krzeseł, ale maksymalnie 30, bo gdzieś tutaj autor też to podał. Takie są maksymalne moce przerobowe w tym zakładzie. 30 krzeseł dziennie maks. No właśnie, to jest nasza dziedzina. Czyli ta funkcja zysku będzie działała przy założeniu, że x są liczbami naturalnymi z tego przedziału od 0 do 30. No właśnie, co to za funkcja, tak? Chcemy zobaczyć, kiedy ten zysk będzie maksymalny. Jak ustalić produkcję dzienną krzeseł, żeby zysk był maksymalny. No i musimy rozpoznać tutaj funkcję kwadratową, bo niewiadoma występuje w maksymalnie drugiej potędze. I jeszcze dodatkowo ustalimy położenie ramion paraboli, tak? Współczynnik kierunkowy jest równy minus 4, czyli parabola ma ramiona skierowane w dół. Czyli mniej więcej jest taka sytuacja tutaj. Funkcja zysku tak się obrazuje, tak się przedstawia. Możemy tu podpisać zysk. Tutaj funkcję zysku też tak liczbowo, minus 4x kwadrat plus 192x minus 240. Ok, no a tutaj będzie x, czyli liczba produkowanych krzeseł. Tak? No i co się dzieje? Jeżeli ten zakład startuje od minimalnej liczby krzeseł, zaczyna produkować coraz więcej, no to te zyski jego rosną, ale potem jest taki punkt krytyczny, czyli przy jakiejś liczbie krzeseł ustalonej zysk jest największy, a gdy będziemy produkowali jeszcze więcej krzeseł niż ta ustalona liczba, no to okazuje się, że zysk maleje. Czyli nie opłaca się jakby tak na maksa zwiększać tej produkcji, tak? Jest taki optymalny moment, w którym ten zysk będzie osiągalny. No i my ten maksymalny, optymalny moment chcemy znaleźć, gdzie zysk będzie największy. O to nas prosi autor w tym zadaniu. Oblicz, ile krzeseł powinien dziennie sprzedawać zakład, aby zysk ze sprzedaży krzeseł wyprodukowanych przez ten zakład w ciągu jednego dnia był możliwie największy.
No to musimy się zastanowić, czym jest ten element tutaj, tak? To jest pierwsza współrzędna wierzchołka paraboli, czyli wystarczy, że policzymy, wykorzystamy wzór na P, czyli wzór na pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli. Minus b przez 2a. Czytujemy współczynniki ze wzoru funkcji kwadratowej, czyli z tej postaci tutaj. Otrzymamy minus 192 przez 2 razy minus 4, czyli minus 192 przez minus 8. No tu trochę trzeba się naprodukować, czyli to jest 24. Czyli wychodzi na to, że należy produkować 24 krzesła dziennie, żeby zmaksymalizować swoje zyski. No, musimy jeszcze sprawdzić, to też jest ważne w tym zadaniu, pewnie będzie punktowane, czy ta liczba 24 należy do dziedziny. No i teraz to konfrontujemy. 24 jest liczbą naturalną, czyli ten warunek jest spełniony, ok. No i 24 jest liczbą z przedziału od 0 do 30. Zgadza się. Czyli należy ustalić produkcję dzienną krzeseł na 24 sztuki. I wtedy wiem, że przy tych warunkach zysk będzie największy. No i autor tu chyba nas prosił jeszcze, żebyśmy ustalili, jaka jest wartość tego zysku. No właśnie, jest tutaj oblicz ten największy zysk. Czyli nie tylko stwierdzamy, jak produkcję dzienną ustalić, żeby zmaksymalizować, zoptymalizować te swoje zyski, no ale też ile w wyniku tej operacji optymalizacji zyskamy. Tak, maksymalnie, czyli Z max, czyli maksymalny zysk przy produkcji 24 krzeseł. No to co to w praktyce oznacza? Że w miejsce x mam wstawić liczbę 24 do funkcji zysku i obliczyć, tak? Minus 4 razy 24 do kwadratu, dodać 192 razy 24, no i minus 240. A już sobie wykorzystam moje notatki, nie będę tego liczył, bo to jest tylko kwestia używania kalkulatora. Okazuje się, że to jest kwota 2064 zł. Czyli żeby odpowiedzieć na to zadanie, na odpowiedź na pytanie w tym zadaniu, odpowiedź jak powinna wyglądać. Należy ustalić produkcję dzienną krzeseł na 24 sztuki i przy tej produkcji maksymalny zysk będzie wynosił 2064 zł. No, takie zadanko za 4 punkty. Warto powalczyć o te punkty. Ok. I to było ostatnie zadanie z tego arkusza. Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, proszę o kciuk w górę. Jeżeli ktoś chciałby być na bieżąco z moimi innymi materiałami, subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć.